Witam w trzydziestym czwartym odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest dziewięć stopni. Tym razem chciałabym poruszyć temat zasługiwania na zainteresowanie. Spotykasz jakiegoś ciekawego faceta i wszystko, co ci przychodzi do głowy w tym momencie, to że musisz wyciągnąć cały arsenał swoich zalet, umiejętności i całe swoje piękno, bo inaczej będziesz dla niego niewidzialna. Czyli powiedz panu wierszyk, a dostaniesz cukierki. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Spotykasz kogoś ciekawego, kogoś, kto jest dla ciebie bardzo interesujący. Być może w krótkim czasie jeszcze go dodatkowo bardzo wyidealizowałaś w swojej głowie. Więc musisz mu dorównać swoją wspaniałością i świetnością. I co robisz? Robisz to, czego być może nauczono cię już dawno w dzieciństwie. Mówisz wierszyk, żeby zabłysnąć. Warto tutaj wspomnieć, że nasza samoocena to są przekonania nasze własne na temat naszej wartości. My te przekonania mamy zakodowane gdzieś bardzo głęboko w sobie i często nie jesteśmy świadomi tego, jak one brzmią. I mogą to być przekonania w stylu jestem gorsza, jestem beznadziejna, nie zasługuję na miłość. To są przykłady takich negatywnych przekonań świadczących w naszych własnych oczach źle o naszej wartości. Czyli to jest niska samoocena. I my te swoje przekonania o swojej wartości zazwyczaj możemy zaliczyć do jednej z dwóch podstawowych grup. Jedna grupa przekonań naszych własnych o nas samych to są przekonania związane z zasługiwaniem na miłość, na przyjaźń, na przychylność innych ludzi. Druga grupa natomiast są to przekonania dotyczące naszego intelektu, czyli że jestem mądra, głupia, inteligentna, nieinteligentna, czyli to, jak my postrzegamy siebie od strony intelektualnej. Oczywiście możemy uważać, że jesteśmy beznadziejni i w jednym obszarze, i w drugim, czyli w zasługiwaniu na miłość oraz w intelekcie, ale często jednak trzymamy się bardziej jednej z tych dwóch stron, bo często się czujemy mniej pewnie w jednym z tych aspektów. I zobaczcie, że zasługiwanie na miłość często też jest powiązane u kobiet z wyglądem. Małe dziewczynki tak były uczone, że księżniczka to jest piękna, najpiękniejsza, Kopciuszek musiał przejść przemianę za sprawą matki chrzestnej i dzięki temu książę ją pokochał, bo inaczej to prawdopodobnie w ogóle by jej nie dostrzegł, a nawet nie dowiedziałby się o jej istnieniu.
Naprawdę, jakby poszperać w tych starych baśniach, w starych wersjach baśni dla dzieci, to był tam kładziony duży nacisk na wygląd. Te dobre bohaterki były nawet wręcz wyidealizowane i zawsze były piękne. Księżniczki były piękne. Księżniczki, które były kochane przez księciów, były piękne. Zatem myślę, że w głowach wielu dziewczynek zrodził się wtedy taki pomysł, że jak będę piękna, to zasłużę na miłość. Wygląd łączymy z zasługiwaniem na miłość. Żeby zasłużyć na miłość, trzeba się przebrać za księżniczkę. A najlepiej to cały czas chodzić w tym przebraniu, szczególnie jeśli jesteś singielką. Choć stale przebrana za księżniczkę, to wtedy zwiększysz swoje szanse na to, że ktoś pokocha cię w końcu. No i do czego to prowadzi? Do tego, że wiele kobiet poświęca naprawdę wiele godzin tygodniowo, czasami nawet ileś godzin dziennie, na ulepszanie swego wyglądu. Próbujemy tuningować swój wygląd, bo ze swoim zwyczajnym wyglądem wydajemy się sobie nic nie warte. Uważam, że jeśli lubisz dbać o swój wygląd i go ulepszać i jest to twoje hobby, twoja pasja, to bardzo fajnie, że tym się zajmujesz. Natomiast problem się pojawia wtedy, kiedy ty wcale tego nie lubisz, tylko masz poczucie, że musisz, bo inaczej będziesz nijaka, niewidzialna, beznadziejna. Oprócz przebierania się za księżniczkę, jeszcze możemy zasługiwać na miłość przez wspaniałomyślność, dobroć i oddanie drugiej osobie. Przez swoją zdolność do poświęceń, do pomocy, do robienia pięknych rzeczy. Wtedy może wyniknąć na przykład taka historia. Spotykasz mężczyznę, który nie ma ochoty na związek, na żadne zobowiązania, ale może ma ochotę na niezobowiązujący seks z jakąś osobą przebraną za księżniczkę. I mówi ci, że on nie jest gotowy na związek, bo jeszcze nie poradził sobie ze straszną traumą z poprzedniego rozstania. I wtedy ty, taka wspaniałomyślna i dobra, rzucasz się z pomocą, aby go uratować przed tymi strasznymi uczuciami, szukasz mu terapii, podsuwasz, umawiasz go nawet może. A jeszcze być może nawet ci przychodzi do głowy, żeby zapłacić mu za tą terapię, bo bidulek przecież on sam nie pomyślał, że mógłby sobie w ten sposób pomóc. On nie ma czasu, zapracowany, albo nie wierzy, że coś z tego wyniknie, a ty wierzysz, bo on jest taki fajny i wspaniały.
A on tak naprawdę nie potrzebuje może ratunku. On tylko chciał mieć wymówkę, żebyś mu dała święty spokój, bo on nie chce żadnego związku. Swoją drogą to ciekawe, że czasami im bardziej próbujemy zasłużyć na miłość, tym bardziej możemy się w czyichś oczach upokarzać. Bo wiesz, na miłość się nie zasługuje. Albo ktoś do nas pasuje, albo nie pasuje. Albo do nas pasuje w tym dokładnie momencie naszego życia, albo nie pasuje. Oczywiście wspaniałomyślną można być również w innych obszarach niż tylko ratowanie kogoś przed jego własnymi problemami, może nawet czasami nieprawdziwymi problemami. Można też gotować, prać, sprzątać, dzielić się z kimś pieniędzmi. Myślę, że nie ma granic co do tego, co wspaniałego można zrobić dla drugiej osoby, która wcale tego nie chce i o to nie prosiła. A może czasem prosiła, ale nie zasługuje. No dobrze, więc to było o zasłużeniu na miłość wyglądem i czynami, a teraz będzie o zasłużeniu na miłość swoim intelektem, w który być może gdzieś tam w głębi nie wierzysz. Więc o ile wyglądem jest trochę łatwiej zasłużyć, bo ten wygląd mamy cały czas na zewnątrz i jest on wyeksponowany. Nie mamy ograniczonej ilości czasu, jeśli chodzi o pokazywanie swego wyglądu. Natomiast jak chcesz w krótkim czasie pokazać swój intelekt, to naprawdę musisz się na maksa sprężyć. Wyobraźcie sobie, że gdyby Kopciuszek poszła na bal do księcia, ale nie chciała tam zabłysnąć wyglądem, gdzie robotę zrobiła matka chrzestna swoją magią i jej ten wygląd stuningowała, więc gdyby Kopciuszek poszła na ten bal i chciała zabłysnąć intelektem, a miała na to jeden wieczór i jeszcze pewnie była tam w tłumie innych adoratorek księcia, to cóż ona takiego mogłaby zrobić, żeby w tak krótkim czasie pokazać swoją absolutną wyjątkowość? Mówić wierszyki, śpiewać piosenki? Powiedz panu wierszyk, to zasłużysz na cukierki i na oklaski. Jeśli chcesz komuś udowodnić za pomocą swego intelektu, że ty zasługujesz na miłość, to musisz w krótkim czasie powiedzieć naprawdę wiele błyskotliwych wierszyków. Wyciągasz wtedy być może z zanadrza, z rękawa wszystkie swoje osiągnięcia, całą wiedzę. Błyskasz jakimiś ciekawostkami, o których może wie mało kto. Pokazujesz, jak jesteś fantastycznie oczytana, jakie może cytaty nawet znasz z książek, gdzie ty nie byłaś i co nie robiłaś, drobnostka, jakie znasz filmy.
A zresztą filmy, co tam filmy? Ile ty wiesz o kinie w ogóle? Ilu znasz twórców, reżyserów, scenarzystów? No po prostu jesteś przemądra. Tak mądra, że zasłużyłaś na oklaski. Tylko tak jak w przypadku stuningowanego wyglądu przebierasz się za księżniczkę, to w przypadku stuningowanego intelektu kreujesz się na Wikipedię. Czy są takie osoby, które by chciały wejść w związek z Wikipedią? To jest pytanie. Być może są, ale czy ty chcesz mieć za partnera osobę, która chciałaby się związać z Wikipedią? W ogóle myślę, że to całe zasługiwanie i błyskanie intelektem i pięknymi czynami ma początki zazwyczaj w dzieciństwie, gdzie nikt na dziecko nie zwracał uwagi, ale jak przychodzili goście, to mogło ono pokazać jakieś sztuczki i wtedy rzucano mu smakołyki do połknięcia. Więc to był jedyny sposób na zyskanie uwagi i aprobaty. W twojej normalnej wersji nie mogłaś jako dziecko być zauważona, no bo nikt nie miał czasu cię zauważać, ale jak się trochę popopisywałaś i wyciągnęłaś z rękawa wszystkie swoje asy, to dorośli klaskali. I tak masz to zakodowane w głowie dotychczas, że nawet jako dorosła kobieta to robisz. Tylko spójrz na to z innej strony. Dlaczego komuś miałoby się wydawać, że ma prawo od ciebie oczekiwać popisywania się i jeszcze cię oceniać? Oceniać twój występ. I dlaczego miałabyś się popisywać przed kimś, kto nie ma ochoty tak zwyczajnie z tobą porozmawiać, dopóki nie zabłyśniesz? Dlaczego mówić dorosłym wierszyki, żeby klaskali, jeśli oni nawet nie mają ochoty z tobą porozmawiać jako z dzieckiem i zapytać, co słychać, póki tych wierszyków nie powiesz? Taka sytuacja, gdzie dziecko zasługuje na uwagę dorosłych, jest strasznie niesprawiedliwa wobec tego dziecka, bo ona daje przewagę ogromną dorosłym, bo oni są z góry na o wiele lepszej pozycji. Oni po prostu mogą patrzeć i klaskać i się śmiać, a dziecko się stresuje i męczy. I jeśli to przenosisz na swoją dorosłość, to też stawiasz siebie w bardzo niesprawiedliwej sytuacji, bo ty zasługujesz, a ktoś może się dobrze bawić albo może cię zignorować. A co z jego zasługiwaniem? Dlaczego nie wymagasz od niego, by też mówił te wiersze i śpiewał piosenki? Swoją drogą uważam, że jeśli mężczyźnie zależy, to będzie trochę zestresowany przy kobiecie, na której mu zależy.
I teraz pytanie, co zrobić, jeśli tak masz, że chcesz w bardzo krótkim czasie błysnąć intelektem i pokazać się od absolutnie idealnej strony. Myślę, że sam pomysł na to, aby błysnąć przed kimś nieskazitelnością twego intelektu, już powinien w tobie samej wzbudzić podejrzenia. Bo jeśli tak bardzo masz ochotę się starać, to znaczy prawdopodobnie, że wyidealizowałaś tego drugiego człowieka i wymagasz od siebie, a o nim masz fantastyczne zdanie, mimo że go właściwie nie znasz. Być może go zmyśliłaś w swojej głowie. I zamiast go poznawać, próbujesz jemu udowodnić, że ty zasługujesz. Zamiast się skoncentrować na tym, żeby z nim porozmawiać i dowiedzieć się, kim on autentycznie jest, to koncentrujesz się na tym, żeby pokazać siebie od jak najlepszej strony. Więc pamiętaj, żeby poznać człowieka, żeby znać człowieka, to najpierw musisz poświęcić czas na jego poznawanie. Bo to, że go zmyśliłaś, nie sprawia, że go znasz. A poznawać człowieka można przez rozmowę z nim i zadawanie mu pytań, pytanie o jego opinię na różne tematy. Kiedy zamiast słuchać tego, co on mówi, koncentrujesz się na tym, żeby recytować wiersze i śpiewać piosenki, to sama sobie w jakiś sposób blokujesz możliwość poznania tego człowieka. Bo ty w ogóle mu się nie przyglądasz. Przyglądasz się tylko sobie, czy już wystarczająco dobrze w jego oczach wypadłaś. Idealizujesz siebie, żebyś mogła dorównać wyidealizowanemu jemu. Pamiętajmy, że bliskość jest wynikiem wzajemnej ciekawości. Wzajemnej ciekawości. Jeśli ty zmyślasz człowieka, nie zadajesz mu pytań, nie przyglądasz się mu, a w zamian za to recytujesz wiersze, to zachowujesz się, jakbyś w ogóle nie była ciekawa tego, jaki on autentycznie jest. I twoje działania, można powiedzieć, że w pewnym sensie wykluczają bliskość wtedy, możliwość budowania bliskości. Jak się zatem zachowywać, kiedy poznajemy kogoś interesującego? Z ciekawością, z autentyczną ciekawością. Tylko że ty masz poznać jego, a nie koncentrować się na sobie. I myślę, że ważne jest też to, że my nie wiemy, kim jest człowiek, póki mu nie pozwolimy, aby nas zawiódł. Nie będziesz wiedziała, kim jest ten mężczyzna, póki nie dasz mu okazji do tego, by cię zawiódł. Póki nie dasz mu tej okazji, to możesz tylko przypuszczać, jak on się zachowa w pewnych sytuacjach. A przypuszczenia, a doświadczenie realne to jest ogromna różnica.
Tylko tu się jeszcze pojawia pytanie, jak dozować tą ciekawość. Czy ty możesz się do niego odezwać pierwsza? Czy możesz do niego pierwsza wysłać wiadomość? A może go gdzieś zaprosić? Jak to jest z tymi zasadami damsko-męskimi? Ja myślę, że odpowiedzi na to pytanie bym poszukała z trochę innej strony, patrząc na taką relację, czyli kogo ty potrzebujesz? Czy potrzebujesz takiego faceta, który jest w stanie o ciebie zawalczyć, czy takiego, który raczej nie będzie walczył? Jeśli potrzebujesz kogoś, kto jest w stanie o ciebie zawalczyć i dzięki temu będziesz się czuła dla niego bardzo ważna i kochana, to oczekuj tego, że on o ciebie zawalczy. Pewnie możesz mu wysłać pierwsza wiadomość i być może nawet to będzie taka próba dania mu szansy na to, by cię zawiódł, ale jeśli chcesz, żeby on o ciebie zawalczył, to nie zdobywaj go. Życzę ci zatem, droga słuchaczko, aby ktoś cię kochał, nawet gdy jesteś nieprzebrana za księżniczkę i na twoim normalnym poziomie intelektualnym, a nie takim wywindowanym do granic możliwości. Żeby ktoś cię kochał dokładnie taką, jaka autentycznie jesteś i żebyś nie potrzebowała niczego udowadniać. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.